Hej wszystkim, z tej strony Foxburrow i doskonale wiecie, że uwielbiam narzekać. Tym razem chyba jednak wpłynęła na mnie ta cała atmosfera świąt, bo w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wszystkich fajnych rzeczach, jakie pojawiły się w tegorocznym Snoggletog. Zacznijmy więc o The Wilderness, które nie tylko dostało śnieg, ale też mały rework. Poprawiono między innymi tę całą platformę, którą widzimy, kiedy teleportujemy się na mapę, ale też wodę w jeziorku i mam wrażenie, że system jaskiń, ale co do tego nie jestem do końca pewna. Oczywiście sam w sobie rework jak najbardziej na plus. Jedyne, co mnie w tym reworku boli, to muzyka, bo brzmi, jakby chciała na siłę być tajemnicza, a tak naprawdę Wilderness powinno być miejscem eksploracji, przygód i zabawy, więc nijak mi to do siebie nie pasuje. I jeszcze jedna malutka rzecz, o którą mogłabym się ewentualnie przyczepić, to fakt, że aktualnie mamy śnieg w Training Grounds, School i właśnie w Wilderness. Przy czym Lookout pozostaje starym, dobrym Lookout i trochę irytuje mnie fakt, że kiedy przechodzę z innych mapek należących do kompleksu School i właśnie idę sobie do Lookout, to nagle zmienia się strefa klimatyczna i tam w ogóle nie ma śniegu ani nic. Więc mam nadzieję, że to również zostanie zmienione przy okazji przyszłych aktualizacji. Następny fajny aspekt Snoggletog to questy fabularne i ponowne użycie Ice Storm Island. Tutaj właściwie ten punkt mówi sam za siebie. Questy fabularne były super głównie dlatego, że można powiedzieć w taki bardziej naukowy sposób tłumaczyły powstanie hybrydy, którą jest Frostmare. I fajnie, że School of Dragons nie zapomniało o tym, że Marazmor lubi sobie tam podążać za zorzami polarnymi, które właśnie nad Ice Storm Island występują. I fakt, że smok, który jest główną nagrodą tegorocznego Snoggletog, średnio mi się podoba, ale mimo wszystko fajnie jest wiedzieć, że jego istnienie jest mimo wszystko uzasadnione. Co zaś się tyczy ponownego użycia Ice Storm Island, to po prostu lubię widzieć, że stare lokacje dostają nowe życie, nawet jeżeli jest to na czas trwania dosłownie 3 questów. I ogólnie Ice Storm Island, można powiedzieć, że nie jest to pierwszy raz, kiedy zdarzyły się tam jakieś zmiany, bo całkiem niedawno dodano budynki, które pojawiają się tam wraz z jakimś questem i pamiętam, że nawet na to narzekałam w jednym z odcinków przechodzenia Ice Storm Island, że właśnie robimy quest i te budynki się nie pojawiają, ale no jednak School of Dragons ruszyło tyłki i to naprawili. A teraz również dostaliśmy małe rozwinięcie i rework, przynajmniej można powiedzieć wnętrza Ice Storm Island, gdzie pojawia się dodatkowa jaskinio komnato coś, gdzie znajdujemy dodatkowe tablety odnośnie nowego smoka, więc oczywiście jak najbardziej na plus. I mam nadzieję, że takie stare wyspy będą częściej używane.
Punkt numer 4 to brak większych bugów. I tak, wiem, jak bardzo kontrowersyjny jest ten temat i musicie tu pamiętać, że mówię tylko i wyłącznie na własnym przykładzie, ale rzeczywiście nie napotkałam większych bugów. Tak naprawdę jedyny irytujący problem, który napotkałam, to chyba Ted, który jest indykiem i utknął pod ziemią na Zippleback Island. Z nieco mniejszych błędów pojawił się też problem ze znikającym UI po wejściu w How to Play. Jednak tak naprawdę wystarczy tylko i wyłącznie zrestartować grę. Nie napotkałam na żadne problemy typu labirynt nie dający cukierków, jak miało to miejsce podczas Dreadfall, czy też wywalanie z serwerów, również podczas Dreadfall, jak i każdego właściwie innego eventu. I ostatni już punkt na mojej liście to labirynt i jest po prostu genialny. Nie dość, że jest on łatwy i przyjemny, to dodatkowo możemy odpocząć od wszystkich wkurzających challenge, jakie napotkały nas podczas Dreadfall. Muzyka jest przecudowna, zwłaszcza w ostatniej części labiryntu i uwielbiam fakt, że wykorzystano różne ciekawe skórki, między innymi śnieżną skórkę na Eruptodona, czy też kryształową skórkę na śmiertnika zębacza. Trochę szkoda, że a propos dodania tego do labiryntu nie pojawiła się ta skórka w sklepie, ale mimo wszystko jest to taki unikat, że można powiedzieć, że da się to wybaczyć. I cóż, mam nadzieję, że następne eventy również będą tak samo fajne i działające jak tegoroczny Snoggletog. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.